trzeciego września, troszkę cieplej się zrobiło. I tu na tej leśnej mojej pasiece, gdzie mam te odkłady miałem, takie odno ładne poletko nawłoci pospolitej się znajduje. Jest jej trochę. Chociaż to jest dość rzadki widok, bo większość to jest tej kanadyjskiej, amerykańskiej, a tu o takie piękne owady przylatują na tą nawłoć. No i oczywiście pszczółki. No to wszystkie jakieś osy, takie żądłówki. Bardzo róż-, duża różnorodność owadów. Bardzo ładna ta nawłoć, ale rzadko właśnie spotykana. Niestety większość, tak jak tam kanadyjska, bądź późna, bądź ta wielka. Nie wiem już dokładnie, jak one się nazywają, te gatunki, ale chyba ze trzy gatunki te inwazyjne są. No to jest właśnie nasza nawłoć, nasza rodzima nawłoć pospolita, która w sumie przez agresywność tamtych gatunków wcale nie jest taka aż pospolita. Ładnie, ładnie wygląda ta nawłoć. Tutaj właśnie się trafiają takie poletka tej nawłoci pospolitej. Także to jest takie dość przyjemne. No i troszkę zbierają, zbierają te pszczółeczki. No tu ją widać. Czy to nie, to nie pszczółeczka chyba. Trochę tutaj nawłoci jest.